Bank Gospodarstwa Krajowego od lat wspiera samorządy w realizacji projektów mieszkaniowych. Ze środków Funduszu Dopłat wspieramy dotacyjnie gminy w budowie mieszkań komunalnych. Ze środków Funduszu Termomodernizacji i Remontów wspieramy spółdzielnie i wspólnoty mieszkaniowe w realizacji projektów termomodernizacyjnych i remontowych. Te wszystkie nasze działania sprawiają, że stale poprawiamy warunki mieszkaniowe Polaków. Nowa ustawa mieszkaniowa radykalnie zwiększa kwoty dofinansowania ze środków Funduszu Dopłat. Aktualnie wsparcie w budowie budynków komunalnych wynosi pomiędzy 35 a 45%. Po zmianach wsparcie to rośnie aż do 80% kosztów projektu. To przełomowa zmiana, która pozwoli wybudować więcej budynków komunalnych, jak również skrócić kolejki Polaków oczekujących na mieszkanie komunalne. Gminy otrzymają dodatkowe wsparcie na remont pustostanów. Będą mogły otrzymać aż do 80% kosztów projektu modernizacji budynku, który z uwagi na zły stan techniczny aktualnie nie jest zamieszkany. Będzie również można łatwiej i elastyczniej łączyć środki z Funduszu Dopłat ze środkami z Funduszu Termomodernizacji i Remontów. Gminy będą mogły wyremontować mieszkania, jednocześnie dokonując termomodernizacji budynku. Już odpowiednio wcześniej dokonano zmian w Funduszu Termomodernizacji i Remontów, wprowadzając gminy do mechanizmu premii remontowej. Premia remontowa w przypadku remontu budynku komunalnego wynosi 50% kosztów realizacji takiego projektu. W przypadku, kiedy budynek jest zabytkowy, wsparcie to wzrasta do 60%. Zmiany w ustawie mieszkaniowej wprowadzają możliwość finansowania przedsięwzięć rozpoczętych. Do tej pory warunkiem uzyskania wsparcia ze środków Funduszu Dopłat było nierozpoczęcie realizacji przedsięwzięcia. Nabór wniosków w Funduszu Dopłat oraz w Funduszu Termomodernizacji i Remontów odbywa się w trybie ciągłym. Pozwala to elastycznie aplikować o wsparcie w ramach dostępnych środków funduszy. Należy zaznaczyć, że wnioski o wsparcie z Funduszu Dopłat składane są bezpośrednio do BGK, zaś wnioski o wsparcie z Funduszu Termomodernizacji i Remontów składane są do banków komercyjnych finansujących przedsięwzięcia remontowe i termomodernizacyjne. Lista banków dostępna jest na naszej stronie internetowej. Aby dowiedzieć się więcej o zmianach w programach mieszkaniowych, zachęcam do kontaktu z ekspertami Departamentu Funduszy Mieszkaniowych Banku Gospodarstwa Krajowego.